Proszę wstać, sąd idzie. Rozprawę poprowadzi sędzia Julixsz.
Proszę usiąść. Otwieram sprawę przed Sądem Okręgowym w Bydgoszczy. Będzie rozpoznana sprawa...
Przepraszam, przepraszam za spóźnienie, kochana, przepraszam, na ślub się spóźniła. I to nie wygląda na ślub, gdzie ty mnie wjebałaś?
A kim pani jest?
Jowita, Jowita Bal00n.
Jowita, to jest sąd!
Jaki sąd ty mi wczoraj o ślubie mówiłaś?
Nie, Jowita, ja mówiłam ci o sądzie!
O Boże, przepraszam, wie pani, trochę struta wczoraj byłam.
Pani Jowito.
Przepraszam, już siadam.
Pani Jowito.
Tak, Jowita, miło mi.
Bo jeszcze jedna taka sytuacja i sąd ukarze panią karą w wysokości pięciuset złotych. Proszę uspokoić się, albo zostanie pani wydalona z sali rozpraw. Otwieram sprawę przed Sądem Okręgowym w Bydgoszczy. Będzie rozpoznana sprawa Katarzyny Bąk i Andrzeja Bąk. Stawili się wraz ze swoimi obrońcami.
Bożena ukulele.
Marek Wąs.
W takim razie proszę, aby pozwany Andrzej wstał. Zacznę od zweryfikowania pana danych osobowych. Nazywa się pan Andrzej Bąk.
To? Tak, zgadza się.
Ma pan dwadzieścia osiem lat.
Tak.
Nie ma pan stałego adresu zamieszkania, jest pan aktualnie kawalerem i posiada pan jedno dziecko, tak?
Tak.
Czy był pan wcześniej karany?
Nie, nie byłem.
Dziękuję bardzo. Teraz przejdziemy do pani Katarzyny. Nazywa się pani Katarzyna Bąk.
Tak.
Ma pani dwadzieścia sześć lat.
Tak.
Mieszka pani na ulicy Powstania Warszawskiego w Bydgoszczy.
Tak, dokładnie.
Czemu usiadłaś tak wcześnie?
Właśnie, proszę wstać. Czy była pani wcześniej karana?
Nie.
Czy pracuje pani jako lekarka?
Nie, jako weterynarz.
Katarzyna, dasz radę!
Jowita, uspokój się!
Otwieram przewód sądowy, udzielam głosu panu Markowi Wąs.
Jak się nazywa ojciec?
Andrzej Bąk.
E, dziękuję, wyso- Wysoki Sądzie. E, panie Andrzeju Bąk, jest pan oskarżony o niepłacenie alimentów należnych pana dziecku, do którego pan się nie przyznaje.
To jest pana dziecko. Proszę, aby oskarżony wstał. Czy rozumie pan treść postawionych panu zarzutów? Heksu, ty jesteś ojcem.
O kurwa, zapomniałem.
Czy rozumie pan treść postawionych panu zarzutów?
Tak, rozumiem, ale z niektórymi się nie zgadzam.
W jakim sensie?
Nie zgadzam się na alimenty żadne, ponieważ to dziecko nie jest moje.
A skąd pan ma taką pewność?
Niech pani na niego popatrzy. Czy w jakimś sensie jest podobny do mnie lub do matki?
Jak ty możesz tak mówić? Przecież to jest... To jest twoje dziecko? Ja ci mówiłam, żebyś ty się zabezpieczała.
Co ja robiłam?
Pani Jowito!
Tak?
Sąd w tym momencie postanowił ukarać panią karą porządkową o wysokości pięciuset złotych.
Jowita, co ty robisz?
Jest to poważna sprawa poświęcona alimentom. Proszę się zachowywać, jest pani w sądzie.
Co ty robisz, szale na tej dupie swojej?
Oczywiście pouczam pana, że przysługuje panu prawo do odmowy składania zeznań. Czy pan chce z tego skorzystać?
Tak.
Sorry, za późno pan powiedział, musi pan wyjaśniać. Dobrze, w takim razie proszę powiedzieć, co pan robił w dniu pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku.
No tak, wysoki sądzie, czekałem przed salą, brzydzę się na widok krwi. Dlatego czekałem przed salą.
Czyli pan nie jest świadomy tego, że to może być pana dziecko ze względu na to, że pan nie był przy porodzie, prawda?
Tak i nie. Wiem, że rodziła to dziecko, ale może być tak, że po prostu zdradziła mnie i to dziecko nie jest moje, tylko od jakiegoś innego człowieka.
Hmm, a ma pan jakąkolwiek pewność, jakikolwiek dowód na zdradę ze strony pana byłej partnerki?
Niech pani popatrzy dokładnie na dziecko. Przecież sama Jowita przed chwilą mówiła, że to dziecko nie jest do nikogo podobne.
Nie no, tak powiem panu szczerze, to dziecko tak trochę ma pana oczy, trochę tak. Dobrze, w takim razie dziękuję panie Andrzeju, może pan usiąść. Teraz przejdziemy do pani Katarzyny. Pani Katarzyno, została pani właśnie wywołana do tablicy ze względu na to, że pani były partner stwierdził, że pani go zdradziła. Czy to prawda?
Nie, pani Jowita może to potwierdzić, ponieważ pani Jowita była ze mną, ze mną całe pół roku siedziała ze mną w mieszkaniu, ze mną płakała, bo jej ulubiony aktor w serialu umarł.
Teraz płaczę!
Zgadzam się z tym, też jestem zawiedziona.
Dobrze, w takim razie dziękuję pani za złożenie wyjaśnień. Może pani usiąść. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie, nie mam pytań.
Ja również nie mam pytań.
W takim razie do mównicy poproszę świadka, babcię Gertrudę.
Świadek babcia Gertruda proszona na salę.
Już idę, ale to daleko, mogliście tam przy drzwiach to dać.
Proszę podać imię i nazwisko, wiek i zawód.
O kurwa. Nazywam się Gertruda Bąk. Wiek może mi się pomylić, ponieważ mam Alzheimera. Wydaje mi się, że mam siedemdziesiąt dziewięć lat.
Mamo, siedemdziesiąt dziewięć lat miałaś trzy lata temu.
A, siedemdziesiąt... osiemdziesiąt dwa lata, wysoki sądzie. Jestem emerytką.
Czym pani się zajmowała przed emeryturą?
Kurwa. Byłam krawcową.
Czyli jest pani spokrewniona z panem Andrzejem, prawda? To jest pani syn.
To jest mój syn.
Dobrze, w takim razie pouczam panią o obowiązku mówienia prawdy. Za składanie fałszywych zeznań grozi pani odpowiedzialność karna do trzech lat pozbawienia wolności. Czy rozumie pani?
Rozumiem, ale mogę zapomnieć.
Proszę opowiedzieć o młodości pani syna. Czy sprawiał problemy wychowawcze?
Nie, mój Andrzejek to był dobry chłopak, naprawdę. Pomagał każdemu jak mógł. Był dobry, miły, wspaniały. Był jak mój mąż, który niestety już nie jest z nami.
Czy pani mogłaby stwierdzić, że to dziecko nie jest synem pani syna?
Zlagowałaś mnie w tym momencie.
Twierdzę, że to dziecko nie jest mojego syna, bo nie jest do niego podobne. Lecz mogę się mylić, ponieważ mam demencję i nie pamiętam, jak wyglądał za małego.
Czyli nie ma pani przy sobie zdjęć z dzieciństwa swojego syna?
Muszę sprawdzić w mojej torebce. Och, znalazłam.
No powiedziałabym pani, że pan Andrzej Bąk wyglądał dosyć podobnie w młodości. Podobnie pani ubierała swojego syna.
Wie pani, jedynie co mi iskrzy w głowie, to to, że mój syn nie był zielony.
Jak pani mogłaby opisać relacje Między Katarzyną a Andrzejem?
Byli naprawdę kochaną parą, ale gdy pojawiło się dziecko, mój syn zaczął oskarżać panią Katarzynę, którą bardzo kocham, jest najlepszą synową, jaką miałam, e, że go zdradziła.
Czy adwokaci mają jakiekolwiek pytania do pani Gertrudy?
Nie mam aktualnie pytań więcej.
A ty białowłosa?
Również nie mam pytań.
W takim razie proszę do mównicy kolejnego świadka od strony matki, panią Jowitę Bal00n.
Świadek Jowita Bal00n proszona na salę.
Pierwsze, wypowiada się balon, a nie jakiś balon.
To są moje zasady, bitch. Dobrze, w takim razie proszę podać imię, nazwisko, wiek oraz zawód.
No to tak.
Kurwa, mieszają mi się już głosy. dwadzieścia cztery lata, jestem Jowita Bal00n. Obecnie jestem bezrobotna.
Czy nie jest pani spowinowacona ani spokrewniona z którąś ze stron?
Jestem Jowita Bal00n.
W takim razie pouczam panią do obowiązku mówienia prawdy, a za składanie fałszywych zeznań grozi odpowiedzialność karna do trzech lat pozbawienia wolności. Czy rozumie pani to?
Tak, rozumiem.
Co robiła pani w dniu pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku?
Byłam na imprezie w klubie. Nie wiedziałam, że moja przyjaciółka Katarzyna nagle rodzi. Po prostu byłam w szoku.
I mówi pani, że to dziecko nie może być jej, prawda?
Otóż to jest jej dziecko i ojciec powinien płacić jej alimenty. Dobrze to napisałam chyba na ręce, tak.
A czy widziała pani kiedykolwiek taką sytuację, w której pani Katarzyna zdradzała, zdradzałaby swojego byłego partnera?
Nie, nie zdradzała go. Katarzyna jest czysta.
Pani jest przyjaciółką pani Katarzyny, prawda?
Tak, znamy się z mojej małej firmy, która kiedyś była, ale powinnam o niej nie mówić.
Jak wyglądały relacje między jej byłym partnerem a panią Katarzyną? Czy kłócili się, czy cały czas byli w zgodzie?
No to tego na ręce odpowiedzi nie mam napisanego. On był niemiły dla niej, oskarżał ją, że ona go zdradziła.
Ta kobieta kłamie.
Nieprawda!
Proszę państwa, proszę o spokój na sali. Pani Jowito, mogłaby pani coś powiedzieć na temat wychowywania dziecka przez oboje rodziców?
Jowita Bal00n.
Kto bardziej starał się o jego wychowanie?
Oczywiście matka dbała o niego, a ojciec oczywiście nic nie zrobił, bo oskarżał ją o zdradę.
Panie Marku, czy pan ma jakieś pytania?
Na razie nie mam pytań.
Pani Grażynko, czy ma pani jakieś pytania do pani Jowity?
Tak, mam pytanie. Jak nazywał się aktor, który zmarł w tym serialu?
To jest dobre pytanie.
Jaki aktor, który umarł w tym serialu?
To pani Jowita przecież płakała sześć miesięcy, bo aktor umarł w serialu.
Czy ja czegoś nie wiem? A. Eee.
Dobrze, pani Jowito, dziękuję pani za składanie zeznań. Może pani usiąść.
Dobrze mi Katarzyna poszło.
W takim razie na salę poproszę ostatniego świadka, Ludwigę.
Świadek Ludwiga Szaranowa-Labowata proszona na salę.
Ale przybiegła, kurwa.
Proszę podać imię, nazwisko, wiek i zawód.
A więc ja jestem Ludwiga Szaronowo-Lobanowa. Mam dwadzieścia osiem lat i jestem pielęgniarką, która odbierała tamtego dnia poród.
Pouczam panią do obowiązku mówienia prawdy, bo za składanie fałszywych zeznań grozi pani odpowiedzialność karna.
Tak rozumiem.
Jak pamięta pani dzień pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku?
A więc poród przeszedł bez żadnych komplikacji. Dziecko przyszło na świat zdrowe i to tyle.
Czy pamięta pani taką sytuację, w której pan Andrzej Bąk siedział na korytarzu, ponieważ brzydził się krwi?
Tak, bardzo dobrze pamiętam tę sytuację.
Co w tamtym momencie pan Andrzej robił?
Siedział zdenerwowany.
A czy pani Katarzyna po porodzie była świadoma?
Pani Katarzyna zemdlała.
Czy pamięta pani Katarzyno taką sytuację?
Nie pamiętam, bo zemdlałam.
W jakim szpitalu pani pracowała w Bydgoszczy?
Są szpitale. Pracowałam w szpitalu na ulicy Sezamkowej pięć.
To jest prywatny szpital, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak, to jest prywatny.
Dobrze, w takim razie czy adwokat y, Marek ma pytanie?
Tak, Wysoki Sądzie, mam jeszcze pytanie. Czy po porodzie zauważyła pani jakieś zmiany skórne na skórze dziecka? Albo jakieś...
Tak, dziecko było zielone.
Dobrze, to nie mam więcej pytań.
Dobrze, pani Grażynko?
Ja mam pytanie, czy poród odbywał się naturalnie, czy było to cesarskie cięcie?
Poród odbył się naturalnie.
Dobrze, w takim razie pani Ludwigo może pani usiąść. W takim razie zamykam przewód sądowy, udzielam głosu panu Markowi.
E, sprawa o alimenty jest nadal wznowiona i czekamy na, na wynik ojcostwa.
Ja i mój klient nie zgadzamy się z alimentami i nie uważamy, że to jego dziecko.
Dziękuję.
Dobrze, dziękuję pani Grażynko.
Wysoki sądzie, chciałabym prosić o alimenty, ponieważ sytuacja finansowa u mnie to nie dają mi pieniędzy. Jestem spłukana.
I to tyle?
Tak, dziękuję, to tyle.
No to mało mnie to przekonało.
Ja, Wysoki Sądzie, chciałbym prosić o to, żebyście udowodnili na to, że to dziecko nie jest moje.
Dobrze powiedziałem, czy coś innego powinienem powiedzieć?
Ty smrodzie! Jak tak możesz?
Proszę wybaczyć klientce, dużo emocji.
W takim razie wyrok zostanie ogłoszony po naradzie. Dobra, czas na ustalanie werdyktu, czas na przerwę.
Miał, miał matka żreć.
No nie, znowu ty.
Jeść mi się chce, no co?
Demon, tym razem serio, nic nie kombinuj, okej?
Dobra, nic nie będę dotykać na twoim komputerze, obiecuję. Ja nie będę nic dotykać, ale Szczerbatek już tak.
To co mam kliknąć?
No nie, znowu.
To nie ja, to on.
Miał, miał.
A, tym razem to nie ty. A co to takiego? ALERABAT?
To jest wtyczka do twojej przeglądarki, za darmo, która wybiera ci najkorzystniejsze kody rabatowe.
Wiesz matka, teraz inflacja, ceny z dnia na dzień rosną, to trzeba oszczędzać.
Ale co ty sobie wybrałeś do tego koszyka? Wycieraczkę?
Tak, żeby mieć czyste łapki.
Okej. Kuwetę krytą.
Bo potrzebuję prywatności. I jest różowa.
Przekonał mnie ten argument.
Matka, ale nie musisz oszczędzać tylko na naszych potrzebach, możesz też oszczędzać na produkty człowieków, perfumy, buty, jedzenie.
W sumie racja. Jeszcze wtyczka robi wszystko za mnie. Wy koty to jednak macie łeb.
Do interesów.
I jest też apka na telefon.
W sumie też jest banalnie prosta. Dobra koty, ALERABAT to jest jednak to coś. A w nagrodę dostaniecie nowe zabawki, co wy na to?
Jestem za.
Oczywiście wtyczkę.
Linki znajdziecie w opisie.
Proszę wstać, sąd idzie.
Proszę usiąść. Była to bardzo ciężka sprawa i przynosiła naprawdę wiele emocji. Mamy dwoje rodziców i jedno dziecko. Pani Katarzyna chce alimenty na swoje dziecko, żeby pomóc w jego wychowaniu. Natomiast pan Andrzej nadal nie przyznaje się do tego, czy to na pewno jest jego dziecko. Mam tutaj wyniki badań testu na ojcostwo. Teraz dojdziemy do momentu, w którym dowiemy się, czy pan Andrzej jest ojcem tego zielonego dziecka. Panie Andrzeju, proszę wstać. Panie Andrzeju, nie jest pan ojcem swojego dziecka.
Dziękuję, Wysoki Sądzie, wiedziałem, że ona mnie zdradziła.
Jak śmiesz tak mówić?
Jesteś bezczelny!
Panie Andrzeju, proszę mi nie dziękować. Takie są wyniki, ale, ale, to jeszcze nie koniec.
Co?
Ponieważ, proszę państwa, to również nie jest dziecko pani Katarzyny.
Jak to?
To jest moje dziecko.
A kim pan jest?
Jestem Shrek, nie widać?
A co pan robi na sprawie związaną z panią Katarzyną Bąk i panem Andrzejem Bąkiem?
Ponieważ zrobiłem swoje prywatne śledztwo, bo nie podobało mi się, dlaczego moje dziecko wygląda na bardzo ludzkie. I przez tą całą sytuację dwa lata temu pozwałem Fionę o zdradę i okazało się, że pani pielęgniarka pije i przez pomyłkę podmieniła, kiedy miała nasze dziecko dać, ich dziecko dała w nasze ręce. Biorę je.
Proszę zostawić dziecko! Proszę zatrzymać tego ogra! Ochrona! Łapcie go, łapcie go! W takim razie proszę do mównicy panią pielęgniarkę Ludwigę. Czy to prawda, co powiedział ten ogr, że pani ma problemy pewne?
Tak, niestety to prawda.
Podmieniła pani dziecko.
Robiłam to ze względu na moje problemy z Piccolo.
Czyli w takim razie pani za podmienienie dziecka i nieprzyznanie się do winy zostaje pani skazana na pięć lat pozbawienia wolności w zawieszeniu na trzy lata. Może pani zachować milczenie. Panie ochroniarzu, proszę zadzwonić na policję. W takim razie była to bardzo ciężka sprawa. Pani Katarzyna jest roztrzęsiona, odzyska pani swoje dziecko prawdziwe, obiecuję.
Moje alimenty.
Dziękuję za uwagę. Możemy się rozejść.
Dzień dobry. Ulala.
Proszę mnie wziąć od niego.
Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną. Znów nie mogę spać, ale wszystko mi jedno. To miasto kocha noc.
Dwa lata wcześniej.
Nazywam Fionę, to nie jest moje dziecko.